Obiecałem nowy filmik dotyczący mojego nowego opowiadania, więc oto jestem dzisiaj. Da. No to zacznijmy. Opowiadanie ogólnie jest w gatunku fantasy, high fantasy bym powiedział. Jest cały wymyślony świat. <clears throat> Opowiadanie będzie się skupiać na historii księcia z królestwa nazwanego Prozapia, który wyrusza na ekspedycję do zakazanego lasu. Tam będzie musiał się zmierzyć po drodze z różnymi wrogami ludzkimi, nieludzkimi, wrogością własnych podwładnych. To dosyć krótki opis <laughs> tego, co się dzieje. Na razie nie będę tego nigdzie publikował. Spróbuję to wysłać do fantastyki, gdy zakończę nad tym pracę. Jeszcze z ogłoszeń jest takie, że prędzej czy później będę recenzował Traumaland. Niestety nie mam teraz autora. Ale taką porządną recenzję, wiecie. Wszystko opowiem. Historię, jeśli będziecie chcieli, moją opinię i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, mogę też zrobić recenzję pierwszego Bonda, jeśli jesteście tego zainteresowani. Chodzi mi o Casino Royale, pierwszą książkę Bonda napisaną przez Iana Fleminga. Jeśli podoba wam się te krótkie ogłoszenia, polajkujcie, nie wiem, <laughs> udostępnijcie komuś, jeśli myślicie, że im się też to spodoba. Dziękuję za zostanie do końca.